Zadanie czwarte. Wykazać, że dla każdych liczb rzeczywistych x oraz a zachodzi nierówność x plus a do kwadratu większe bądź równe cztery a x. Zaczynamy od założenia. Naszym założeniem będzie to, że liczba x oraz liczba a to dowolne liczby rzeczywiste, czyli należą do R. Teza, to co mamy dowieść, to oczywiście nasza nierówność. Przepisujemy ją. I dowód. Dowód polegał będzie na przekształceniu tezy do takiej nierówności, gdzie bez problemu stwierdzimy jej prawdziwość. Zatem przepisuję najpierw tezę, a teraz pomyślmy, cóż możemy tutaj zrobić. Możemy podnieść to do kwadratu. Stosujemy wzór skróconego mnożenia, a prawą stronę na razie przepisuję. Następnie przerzucam cztery a x na lewą stronę, przepisując, pisząc go tutaj od razu, mm, biorąc pod uwagę element dwa a x minus cztery a x, czyli minus dwa a x. I tak jak w tego typu zadaniach najczęściej pojawia się wzór skróconego mnożenia, zwijamy go. Jest to kwadrat różnicy. I w zasadzie można powiedzieć koniec dowodu, jedynie pozostaje nam napisanie komentarza typu kwadrat dowolnego wyrażenia jest zawsze nieujemny, zatem powyższa nierówność jest spełniona, czyli teza została udowodniona, co należało dowieść. Dziękuję.